Cześć, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować komiks Batman Trzech Jokerów, opublikowany naturalnie przez wydawnictwo Egmont w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Album składa się z trzech zeszytów o powiększonej objętości, wydanych pierwotnie w U S A w dwa tysiące dwudziestym roku. Autorem scenariusza jest Geoff Johns, który, jak gdzieś ładnie usłyszałem, jest specjalistą od restartów i retconów, a teraz zdaje się także od produkcji telewizyjnych i kinowych. Historii spod jego ręki w naszym kraju ukazało się już sporo, wymienić można chociażby Shazama, Batman Ziemia jeden czy cały run Ligi Sprawiedliwości z nowego D C Comics, do którego zresztą będę się za chwilę odnosić. Rysunki wykonał Jason Fabok, znany między innymi z Detective Comics z nowego D C, Wiecznego Batmana czy Batman Flash Przypinka z Odrodzenia. Komiks wydany został w twardej okładce i standardowym rozmiarze. Może jeszcze krótko o tym, skąd się wywodzi pomysł na Trzech Jokerów. Otóż dawno, dawno temu, w krainie zwanej Nowe D C Comics, Batman rozmawiał kiedyś z krzesłem. Owo siedzisko było wszechwiedzące i aby to przetestować, Mroczny Rycerz wpierw zapytał o nazwisko zabójcy swoich rodziców, a następnie o prawdziwe imię Jokera. Ku zdziwieniu nietoperza krzesło nie podało konkretnych danych, lecz zdradziło, że jego przeciwnik to tak naprawdę trzy osoby. Jakieś tam przymiarki do kilku Jokerów było, ale przyznam, że kiedy to czytałem, koncepcja ta mnie zaciekawiła. Równoległe ziemie, demoniczne siły, magia. Po kilku latach Johns z Fabokiem wracają, aby udzielić odpowiedzi na wszystkie pytania. W tym samym czasie w trzech różnych miejscach w Gotham City dochodzi do zbrodni. Rodzina mafijna zostaje rozstrzelana w restauracji, znany i ceniony komik ginie w brutalny sposób, a w Ace Chemicals pojawiają się nagle trzy martwe ciała bliżej nierozpoznanych mężczyzn. I wszystko byłoby powiedzmy normalne, jak na Gotham oczywiście, tyle że świadkowie i nagrania z monitoringu wskazują, iż przestępstw tych dokonał Joker. Żeby wyjaśnić tę zagadkę, Batman musi połączyć siły z Batgirl, Barbarą Gordon oraz Red Hoodem, Jasonem Toddem, dwoma sprzymierzeńcami, którym Clown w przeszłości zaszedł chyba najmocniej za skórę. Radzę przed lekturą od razu zapomnieć o motywie z wcześniej wspomnianym krzesłem Mobiusa. W omawianej historii Johnsa nie ma do niego odniesień i równie dobrze mogłaby w ogóle nie istnieć. Nie ma się co dziwić, ponieważ autor zaraz po skończeniu wojny Darkseida zapowiadał, iż rozwiązanie całej łamigłówki będzie bardziej przyziemne. I takie właśnie jest. Tyle, że ta wypowiedź scenarzysty mnie ominęła, a ja głupek przez cały czas czekałem na to epickie wyjaśnienie, czy chociażby na wzmiankę o rozmowie z krzesłem. Po prostu spodziewałem się chyba czegoś innego i w związku z tym nieco całością się rozczarowałem. Trzech Jokerów to również komiks dość mocno skupiający się na Barbarze i Jasonie, szczególnie na tym drugim. Wątek Red Hooda jest tutaj najlepiej nakreślony, lepiej nawet niż Batmana. Były Robin wydaje się wyprzedzać o krok swojego nauczyciela, ma też najwięcej czasu antenowego, a jego perypetie utkwiły mi w głowie najbardziej, co jest dla mnie dziwne, bo zazwyczaj mniej interesują mnie losy byłych i obecnych pomocników Mrocznego Rycerza.
Do oprawy graficznej nie ma się co przyczepić. Jason Fabok w najwyższej formie, zarówno ogólny styl oraz ilość nawiązań, jakie tutaj umieścił, to pierwsza liga. Wychwytywanie tych wszystkich smaczków to świetna zabawa, jeśli ktoś oczywiście lubi i zwraca uwagę na takie rzeczy. Najwięcej odniesień jest oczywiście do zabójczego żartu i śmierci w rodzinie, ale trafiają się także i do starszych komiksów lub na przykład filmów Tima Burtona. Wielka szkoda, że nie dostaliśmy albumu o powiększonym formacie, tak jak to było w przypadku na przykład Batmana Przeklętego czy Harleen. Nawet w Stanach nie doczekaliśmy się nadal większego odpowiednika. Rysunki Faboka czy kolory Brada Andersona prezentowałyby się wtedy jeszcze lepiej. Jeśli chodzi o dodatki, to jest tak zwana bida z nędzą, bo otrzymujemy tylko cztery alternatywne okładki, a także krótkie biografie twórców. Żadnych szkicy czy konceptów. Po skończeniu lektury pomyślałem sobie, no fajnie, wszystko spoko, ale po co to było? Okazało się, że jednak nie potrzebowałem odświeżenia mitologii Klauna i chyba za dużo spodziewałem się po scenie z Darkseid War. Jeśli ktoś podejdzie do tego komiksu z czystą głową, z pewnością przypadnie mu do gustu. Tak przynajmniej mi się wydaje. W gruncie rzeczy porusza on w ciekawy sposób wątek przebaczenia i odkupienia. Dodatkowo zawiera kilka naprawdę ciężkich wyznań. Jestem wyznawcą Alana Moore'a, a w szczególności zabójczego żartu, i końcówka mi się nie podobała. Dla mnie to tak jakby, nie wiem, Biblię zmieniać czy coś. Cena okładkowa to siedemdziesiąt złotych bez grosza. Dzięki za uwagę. Ty listu miłosnego to es em esem nie mogłeś napisać?